Aloha! Witam w kolejnym, na razie to w pierwszym odcinku z dziesięciu komentowania wakacyjnych piosenek. Mam nadzieję, że nie będę prowadzących. Dzisiaj komentujemy Sławusia All Inclusive. Najlepiej zaczniemy wakacje piosenkę od Sławusia, który stał się moim idolem. Dokładnie tak, lubię go słuchać, dokładnie słucham piosenkę. E, będzie jeszcze jego inna piosenka, ale to o tym powiem wam później. Teraz zaczynamy e, i e, jesteśmy już dzień po zakończeniu szkoły. Po zakończeniu szkoły jesteśmy już. Więc no. E, no więc. Mm, Drugiej wakacji, tylko dla jednej osoby, nie życzę, dla jednej osoby, takiego Michała, kto wie, kto wie, życzę samego najgorszego i w ogóle, by miał te najgorsze wakacje. I powiem ci tak, e, jak to nagram powiedziałem, jak to za chwilę to do ciebie napiszę, e, widać, że coś do mnie czujesz. Chyba, e, nie będę mówił to, bo nie jest tego w ogóle godny, mm, ani nic, więc no. E, więc co, e, ma, e, mam nadzieję, że się film nie zdejmie, chociaż te piosenki mogą mieć rozszerzenia. E, no. No i powiem, że wyjątkowo tak. E, mówię tam, myśli, że się ktoś przejmuje hejtem, wyjebane po prostu, powiem tak, po tak, po tak. Pizza w necie, koza, nie, czekaj, to, nie, kozak w świecie, pizza w necie, dokładnie tak, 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 dokładnie to jest taki Michał, e, tak, tak, tak. E, no, nie pozdrawiam go e, w ogóle, życzę najgorszego. Dobra, e, zacząłem komentować piosenkę All Inclusive. E, no, i mam parę piosenki jeszcze wakacyjnych, więc tam się znajdzie piosenki wakacyjne, więc no. E, więc, a tu kurde budują mi jakieś e, hale czy coś tam obok szkoły, więc no. Tu są budują Niemcy, ale nie trzeba. E. Idźmy, zaczynajmy komentować tą piękną piosenkę.
Wezmę cię na cudowne wakacje. All inclusive. Będę cię
A ja All Inclusive miałem. W dwudziestym roku, jak była, była pandemia, miałem.
pieścił. Będę cię całował. Nauczę cię nawet pływać. Ale najpierw subskrybuj kanał Sławomira.
No, wait! A nie, już subskrybuję. A nie. A, już subskrybuję. No, mhm, no. A to jest piękna żuczka, dokładnie. Piękny kopalnik.
<laughs>
Kiedy świat nas
Piękny tutaj pan, pan górnik, kopiarz. Proszę bardzo, tak pięknie, bardzo piękny strój. E, tak, dokładnie. Ja już szukałem tej piosenki kilka razy słuchałem. No tutaj na Spotify tą piosenkę, więc no.
woła, czas na zmianę. Kiedy się nudzi, już Zakopane.
Bardzo widziałem piękny, co jeździ wagonikiem i jak widzą, proszę jeździ, proszę, umocnione pięknie. Ja bym tego podtek dam, ale to później wam powiem, znaczy, będę pamiętał.
Właśnie piję tygrysa. <laughs> I zapiekankę Biedronki polecam, tak, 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 tak.
Po wypłacie finansowy zryw.
<laughs> Bardzo pięknie. Tylko sobie cuszków. Pięknie, prawidłowo, seksownie. Magnifico. I dalej.
Wybieram opcję all inclusive.
All inclusive! All inclusive! To piękny stan! Proszę, to piękny tutaj, proszę bardzo, pięknie sobie pływa w basenie, gdzie pewnie jak Majorca, bo chuj wie gdzie. No.
All inclusive. A ja go
Proszę bardzo, z wielką kaczuchą, nie wiem, jakiś X X L rozmiar pewnie. Wielka kaczuszka, dokładnie. A wy chcielibyście taką kaczuszkę mieć?
mam all inclusive.
No, proszę bardzo, no i wolny te przeszkód. No. Ja się dokładnie ugina to. Łach. Wibit.
To piękny stan. All inclusive. A ja
A proszę bardzo, piwerka ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, ja pierdół, sześć piwerek, no to nieźle, nieźle.
go mam.
O, no.
Piwo, gin, a potem wódzia
Tutaj proszę bardzo, widać jak nabiera sobie wszystkie żarcia, proszę bardzo, przepięknie, Magnific, bo nabieramy żarcia.
czysta. Jak zabuliłem, no to
Dokładnie, jak zaboliłem, to trzeba skoczyć, dokładnie tak, jak zaboliłem, to trzeba skorzystać.
skorzystam. Ruskich tutaj cieszy Gucci metka.
A gdzie jest Ru- Russia? Track and Field. Ja nie.
Mnie imponuje, ma
Ale seksowna M Z K, proszę bardzo, tobie pięknie uśmiechnięty Sławuś, proszę bardzo. Pięknie, pięknie.
bransoletka. All inclusive,
Proszę bardzo, tak na trochę tu, tu, tu. To piękny stan. All inclusive.
all inclusive, a ja
A ja. O tak, to będzie najlepsza miniaturka, tak. My zakładam to sobie tobie, jak sobie ładnie tańczy Sławuś z... Z... jak to gościem? Bardzo tak, to będzie najlepsza miniaturka, dokładnie tak, to piękna miniaturka, dokładnie tak, to piękna miniaturka będzie, dokładnie. Proszę bardzo, jak na kaczuszce sobie się tam grają na trąbkach na kaczuszce. All inclusive, albo tam tą, tak, tak, tak. Tak, Sławuś z gościem grają na trąbkach, opierając się o głową kaczkę. Tak, dokładnie tak.
all inclusive, Piękny stan.
All inclusive. O, proszę, pięknie grają dla Ruska, proszę bardzo, tak, pięknie grają Ruskowi prosto do ryja. Gratulacje, perfekcyjnie.
A ja
Pięknie, tak jak musiała się ustawić, em, e, dupą oczywiście, tak. A proszę się bujają, proszę, proszę, moje, wakacyjna przyjaźń, proszę bardzo, wakacyjna przyjaźń.
go mam.
Ale to było bomba, proszę bardzo, jak tu pięknie skoczył nasz e, gość specjalny i jak Sławuś pięknie na bombę skoczył, normalnie magnifique.
Przed odlotem dla pilotów brawa.
<laughs> Nie ma to jak wziąć lodówkę, co nie? Poręczną.
Powrót do kraju to też
Czy produkt to jest zabawą? No nie wiem, jakby się wracał do Polski, to raczej nie.
zabawa. Zaliczony na bezsłówce sklep.
No, e, więc tak. Mm. Proszę bardzo, zawsze trzeba wziąć zakupy. Tak, właśnie trzeba wziąć zakupy są, dokładnie, tak, mhm, tak, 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 tak.
Więc tankujemy
Tankujemy do, do zera, żeby wypić wszystko, co Orlen nam, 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 on nam oferuje.
nasz jumbo jet. I cały samolot! All inclusive to piękny stan.
To piękny stan. A wy gdzieś na wakacje? Bo ja w sierpniu sobie tak, do Energylandii z moim kuzynem i rodzicami. E, od jedenastego wyjazdu, dwunastego cały dzień chodzenia i trzynastego powrót do Kielc. Mhm. Tak, tak, tak. Mhm. Dobra, idź dalej, dalej. E, potem e, od piętnastego do dwudziestego znowu jedziemy ja z rodzicami w góry. A potem się opierdalam te wakacje, znowu będzie rok szkolny. Ech. Otóż. Ale no, widzicie, no, dokładnie tak. Ale już widzicie, już mamy prawie cały zaliczony czerwiec. Tylko jeszcze tylko dwa odcinki w czerwcu mamy zaliczony cały czerwiec, cały maj, cały i cały kwiecień. Mamy cały rok tego kasłem, bo już no, rok temu nagrałem całego lipca i całego e, sierpnia. Włączę sobie wiatr, bo mi gorąco. Jest dwadzieścia pięć stopni na dworze. A mamy już dwa, mamy już dwadzieścia osiem, więc no. Piękna załoga, proszę bardzo, dokładnie.
A ja go mam. A ty czemu nie śpiewasz?
All inclusive to Piękny stan, all inclusive. Ale pięknie robisz takie motorka. Ja go mam. Tak, nie ma tak napełnić, nie ma napełnić kaczkę wódką.
All inclusive to piękny stan.
Inclusive, to piękny stan, all inclusive.
All inclusive, a ja go mam.
A ja go mam. To chyba jak Guido. No, e, ta piosenka będzie. Będzie z wakacyjnym. No. Więc mam nadzieję. Marku Mały Kryjomie, kocham cię. Czy to jest Marek? Dobra. E, Marek. Sławomir e, z Markiem grają trom, e, trąbami e, opierając się o kaczkę. No. Więc mam nadzieję, że wprowadziliśmy, wprowadziłem was w klimat wakacyjny. <laughs> Mam nadzieję, że już nie zajmiałem się, to będą bo jakieś wyciszone elementy będą pewnie. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku z kolejnym już pierwszego lipca. Zaczynamy kolejną piosenkę wakacyjną. Jaką zrobię, to ja muszę poszukać piosenek, jakie muszę skomentować. No i co, tak mówiłem, dzisiaj skończyliśmy. E, Languago będzie pewnie do września, albo kiedy będę przeciwko Eurowizji. A na razie e, w poniedziałek zobaczycie piękny, godzinny i dziewięciominutowy film, który będzie publikowany, jak ja nagrywam w poniedziałek, to będzie publikowany co dzisiaj za... za trzy godziny. Nie, za trzy i czterdzieści trzy minuty, dobra. Mam nadzieję, że się podobał. Do usłyszenia w kolejnym moim kanale. Do usłyszenia. Siema!